Jeżeli myśleliście, że po sierpniu i wrześniu nie może być gęściej na rynku, to październik wjeżdża z pełnym impetem, by pożreć wasze resztki wolnego czasu. Zapraszam do zagrania. Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. W cyklu do zagrania regularnie co miesiąc prezentuję nadchodzące tytuły, które mnie zaciekawiły, przyciągnęły moją uwagę i być może też będą interesujące dla Was. W tym miesiącu, jak i poprzednio, możemy liczyć na hity, które zaspokoją nasze wszelkie potrzeby growe, zarówno pod kątem tematyki, jak i rozmiaru, więc nie przedłużając, trzeciego października Battle Shapers od Metric Empire to jest taki roguelite w formacie F P S-owym z, w klimacie science fiction, gdzie walczymy z robotami, jest kolorowo, jest dynamicznie, przypomina to nieco Overwatcha, ma być bardzo rozbudowany system rozwoju postaci i naprawdę wciągający gameplay. Mam nadzieję, że tutaj oczywiście najważniejsze jest to, czy strzelanie będzie um, przynosiło dużo radości, a ponoć tak jest, więc możecie się przekonać sami już niedługo. Następnie na PlayStation pięć wchodzi Scorn trzeciego października, czyli tytuł od E B B Games, który jest takim mokrym snem Gigera i Beksińskiego. Wchodzi na konsolę Sony, bo wcześniej był ekskluzywem na P C ta i konsolę Microsoftu. Kolejno czwartego października The Fabulous Fear Machine od Fictorama Studios i A M C. To jest horrorowa strategia narracyjna, w której siejemy strach przed odkrywanie, przez odkrywanie i rozpowiadanie różnych legend i strasznych historii. Jest to koncept bardzo ciekawy. Grafika nawiązuje trochę do takich pulpowych komiksów i też opiera się o właśnie takie pulpowe jakby legendy miejskie i popularne horrory, także jeżeli ktoś lubi taki klimat, to zdecydowanie to jest, wydaje mi się, godne polecenie, żeby się przynajmniej przekonać a propos innych formatów, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Następnie pierwszy wielki hicior piątego października Assassin's Creed Mirage. W zasadzie wychodzi na wszystko, co jest duże, no właśnie poza Switchem. Oczywiście gra od Ubisoftu i to jest powrót do korzeni serii. Podążamy za losami Basima ibn Ishaka, którego poznaliśmy w Assassin's Creed Valhalla, co sugeruje, że czasowo Mirage dzieje się przed wydarzeniami właśnie z Valhalli. Tutaj mamy powrót do korzeni, tak? Czyli mamy krótką rozgrywkę, bardzo zagęszczone miasto, mamy mieć wciągającą fabułę, no i całość nie ma zajmować stu godzin, żeby przejść, tylko właśnie jakieś tam dwadzieścia parę ponoć. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Następnie Asterix i Obelix Heroes od Gamesite i Naconu. Oryginalna rozgrywka tutaj łączy budowanie talii oraz walkę turową. Grafika nawiązuje do znanej z serii takiej stylistyki właśnie, którą fani komiksów na pewno docenią. Także jeżeli tęsknicie za Asterixem i Obelixem, no to to jest tytuł dla Was. Następnie Bangle Balls Chronicles piątego października też od Exit Plan Games, wydawnictwa Untold Tales i to jest rodzime studio i bierze się za bary z memicznymi kulami, którymi w stylu klasycznej trójwymiarowej platformówki przemierzamy różne epoki historyczne. Tego samego dnia wychodzi Stop Dead od GridSnap i Roll Games i hmm, to jest dziwny tytuł, bo tutaj można by powiedzieć, że to jest połączenie Mirror's Edge z telekinezą. Jest to taki ciekawy brawler z perspektywy pierwszej osoby, w którym z wystylizowanym otoczeniem przebijamy się przez zastępy wrogów. Jest ciekawe, że strzelamy z broni, ale nie trzymamy jej jakby w rękach postacią w grze, tylko kontrolujemy ją telekinetycznie, co jest interesującym konceptem, także na pewno warto zobaczyć, jak to działa w praniu. Następnie tego samego dnia Wargroove dwa na P C i Switcha od Chucklefish. Jest to kontynuacja inspirowanej Advance Wars strategii turowej z uroczą pikselową grafiką i bardzo dobrym gameplayem, także jeżeli komuś brakuje te- takiego tytułu, to proszę bardzo. Następnie szóstego października Detective Pikachu Returns na Switcha od Creatures i Nintendo, czyli mamy grę przygodową z elementami łamigłówek, gdzie Pikachu mówi pięknym barytonem i pierwsza część była bardzo interesująca, także myślę, że druga też będzie warta, bo jedynka miała bardzo solidną fabułę, myślę, że dwójka będzie miała nie gorszą. Pamiętajcie, że możecie zawsze śmiało pisać, pytać, czy też nie zgadzać się ze mną w komentarzach. Na wszelkie pytania postaram się odpowiadać na bieżąco bądź w najbliższym live'ie. Następnie Sword Art Online Last Recollection. Tutaj mamy szóstego października od Aquiry i Bandai Namco. Jest to bazujące na mandze i anime action R P G. Do tej pory było doceniane przez fanów, więc jest szansa, że i tym razem tak będzie. Jest kolorowe, jest dynamicznie, jest bardzo fajny system rozwoju postaci i gameplay, także myślę, że jeżeli potrzebujecie solidnego action R P G w życiu z stylistyką anime, no to to jest tytuł dla Was. Następnie kolejny banger dziesiątego października Forza Motorsport od Turn ten i Microsoftu i to jest kolejna odsłona i poniekąd taki reset serii, myślę jednej z najlepszych gier wyścigowych idących w stronę realizmu obok Gran Turismo, Assetto Corsy, kiedyś jeszcze był Project Cars, no i właśnie absolutnie też Forza Motorsport to jest firma i marka, instytucja zbudowane na nowo fundamenty silnika, grafika podciągnięta do oporu, ponad pięćset licencjonowanych samochodów, no czego chcieć więcej. Kolejno też te, tego samego dnia mam zupełnie inną grupę docelową i platformę, gdyż wychodzi Roblox na czwarte PlayStation i to jest kombajn kreatywny, tym razem zmierza właśnie na starszą generację konsol, a wraz z tą aktualizacją produkt przechodzi też szereg poprawek w mechanice, interfejsie, także jeżeli chcecie się spełniać kreatywnie w wygodnym edytorze, no to proszę bardzo. E, następnie jedenastego października na PlayStation pięć wychodzi Honkai Star Rail od MiHoYo, czyli kolejny element Hoyoverse'u, R P G-owy waifu train napędzany mocą monetyzacji typu gacha i jest to ponoć bardzo fajny system R P G-owy, ale z racji tego, że ja mam wysypkę na samą myśl o, o Genshinie i e, właśnie tej całej monetyzacji mobilnej, no to nie tknę się tego, zresztą mam dużo innych gier do ogrania, natomiast są fani zdecydowanie, są miliony graczy, którzy się ze mną nie zgadzają i to jest ok. E, Jeżeli jesteście zadowoleni z tej gry, to e, proszę bardzo. E, Następnie jedenastego października Total War Pharaoh e, na peceta i tutaj klasycznie zajmuje się tym Creative Assembly i Sega, czyli mamy legendarną serię strategii, tym razem zmierzającą do Delty Nilu, e, gdzie będziemy kierować losami faraonów i wstępne recenzje były w miarę ok, ale warto samemu się przekonać, w jakim stanie dostaniemy finalny produkt, e, bo te oceny nie były jakieś takie wystrzelone w kosmos. Następnie mamy kolejny wielki hicior trzynastego października Lords of the Fallen od Hexworks i C I Games. To jest Souls-like z elementami wręcz przypominającymi Legacy of Kain Soul Reaver, gdzie przebijamy się przez tabuny trudnych przeciwników, jednocześnie mogąc poruszać się w świecie materialnym i astralnym. Gra wygląda naprawdę dobrze, ma pomysł na siebie i zdecydowanie myślę, że zaskarbi sobie fanów, o ile jakość techniczna tytułu i gameplay będzie na odpowiednim poziomie. Następnie kolejny hicior siedemnastego października Alan Wake dwa od Remedy i Epic Games i tutaj mamy drugą odsłonę horroru opowiadającego historię pewnego pisarza. Zapowiada się niesamowicie jakościowo i intrygująco. Pamiętajcie, że gra nie będzie miała wersji fizycznej, kupicie ją tylko na platformach cyfrowych. Szykuje się naprawdę wielki kawał hitu. Kolejno siedemnastego października Diablo cztery Season of Blood, czyli kolejny sezon da nam historię o wampirach w świecie Sanktuarium, zaadresuje problemy systemowe, da nam nowych bossów i masę innego dobra. O ile kogokolwiek jeszcze to będzie obchodziło przy takim zagęszczeniu hitów, ponoć Baldur dość mocno przetrzebił zastępy ludzi grających właśnie w Diablo. Następnie siedemnastego października kompletnie znowu inna grupa docelowa, bo mamy Sonic Superstars, czyli klasyczny Sonic w nowej oprawie ma szansę właśnie, wydaje mi się, wszystkich zaskoczyć, gdyż do tej pory gracze doświadczali dziwnych eksperymentów z niebieskim jeżem lub byli katowani staroszkolną grafiką, a teraz dostaniemy starą mechanikę z wzbogaconą formułą i nową, atrakcyjną oprawę. Być może to jest to, czego graczom brakuje w tym zakresie. Następnie dziewiętnastego października The Seventh Guest V R. I to jest produkt Vertigo. Jest to remake mrocznej przygodówki z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, opracowany z myślą o zestawach rzeczywistości wirtualnej. I tutaj rozwiązujemy zagadki na terenie nawiedzonego domu, odkrywamy nowe tajemnice mrocznej posiadłości.
Ponoć, jeżeli to będzie bazowało na tej właśnie starej, starej gierce, no to tam fabuła była dość solidna, ile dobrze pamiętam, także myślę, że będziecie zadowoleni. Jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, zapraszam do postawienia mi kawy przez serwis Buy Coffee dwa. Link znajdziecie w opisie. Dziękuję też wszystkim, którzy do tej pory mnie wspierali, a ostatnio byli to Miraz, Jakub Starzec, Krzysztof Orzędowski, Olix One i Leszek Nowak. Bardzo Wam dziękuję za wpłatę. Następnie dziewiętnastego października Endless Dungeon od Amplitude i Segi. Niesamowicie atrakcyjnie wyglądająca gra, moim zdaniem przynajmniej. Przypomina mi któryś z odcinków Black Mirror, swoją, nie, przepraszam, Love, and, Love, Death and Robots. Ta taka mechani- wizualia troszeczkę mi przypominają Overwatcha, ale jednocześnie nie do końca. Naprawdę wygląda to ciekawie. Obczajcie sobie, jak to wygląda e, chociażby na YouTubie. Gra łączy elementy Tower Defense'a, taktyki i Twin Stick, Twin Stick Shootera, e, w której eksplorujemy opuszczoną stację kosmiczną. Być mo- może być tutaj całkiem ciekawie. E, na pewno będzie ładnie, także e, sprawdźcie, jeżeli to jest wasz klimat. I dostajemy kolejny wielki hicior dwudziestego października, Marvel Spider-Man dwa od Insomniac i Sony. Mega hit tego miesiąca, kierujemy losami Petera Parkera i Milesa Moralesa. Spotykamy na swojej drodze chociażby Venoma, Kravena i masę innych ikonicznych postaci. Wszystko ma być większe i lepsze i już wypatruję z utęsknieniem tego tytułu. Kolejno też dwudziestego października Super Mario Bros. Wonder od Nintendo. I wydając grę tego samego dnia co Sony, Nintendo pokazuje, że ma w nosie popularność Marvela i Spidermana oraz że jest świadome różnych grup docelowych swojego produktu, gdyż dostaniemy tym razem klasyczną przygodówkę, a raczej platformówkę dwa D nawiązującą do Super Mario World z zupełnie nową, świeżą oprawą. Myślę, że fani klasyki na pewno nie pogardzą tym tytułem. Kolejno dwudziestego trzeciego października Just Dance dwa tysiące dwadzieścia cztery Edition od Ubisoftu, kolejna odsłona tanecznej gry muzycznej zawierającej czterdzieści nowych kawałków, a w ramach subskrypcji setki starszych utworów z serii. Fani bardziej aktywnego spędzenia wolnego czasu przed konsolą powinni być zadowoleni. Kolejno dwudziestego czwartego października Cities Skylines dwa, kolejny hicior tego miesiąca od Colossal Order i Paradoxu, kontynuacja absolutnie fenomenalnej gry traktującej o rozbudowie miasta, nowe fundamenty, usprawnienia w oprawie i systemach wciągną, myślę, koneserów gatunku na setki godzin. Następnie tego samego dnia The Lord of the Rings Return to Moria od Free Range i North Beach i to jest survival w świecie Władcy Pierścieni. Czemu nie? Gatunek jest nadal popularny, marka zdecydowanie też, więc zobaczymy, jak wyjdzie połączenie tych dwóch światów.
E, kolejno dwudziestego czwartego tak samo Metal Gear Solid Master Collection Volume jeden. E, jest to olbrzymia kolekcja wężowego dobra od klasyków na M S X-a, e, przez pierwsze trzy części Metal Gear Solid ze wszystkimi dodatkami, po dodatkowe materiały, nowele graficzne i dużo więcej. Jeżeli ktoś lubi przygody Snake'a, a nie posiadał tego zestawu, ma szansę to nadrobić. E, następnie mamy dwudziestego szóstego października Dave the Diver, e, od Mint Rocket i Nexona. Absolutny hit z pecetów, otrzymuje w końcu wersję na Switcha. Gra wydaje się być stworzona na tą platformę, więc fani Nintendo będą mogli w końcu przemierzać błękit oceanu, prowadzić bar sushi i robić dziesiątki innych rzeczy w tym świecie. E, następnie dwudziestego szóstego października Ghostbusters Rise of the Ghost Lord na, e, V R, e, tutaj P S V R dwa, e, od nDreams i Sony. Gra na licencji znanej filmowej marki z ciekawą stylizacją i pomysłowym gameplayem, co jest niezwykle istotne, niezwykle istotne w grach V R i tutaj może naprawdę dobrze siąść. I jeżeli słuchacie moich nagrań na Spotify czy innych serwisach, em, podcastowych, zapraszam do tego, żebyście wskoczyli na chwilę na YouTube'a, dali zasięgowy komentarz czy lajka, subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie i, e, udostępniajcie materiały dalej, przekażcie też chociaż odrobinę miłości dla Łukasza, który montuje dzielnie te filmy. I mój typ, y, mój hicior po prostu, e, mój ulubieniec, dwudziestego szóstego października, e, Ghost Runner dwa, em, od One More Level i five oh five Games. Najbardziej przeze mnie wyczekiwany hit tego miesiąca, czyli kontynuacja Ghost Runnera sprzed równo trzech lat. E, grafika oferująca jakość kilka poziomów wyżej niż to, co ostatnio, rozbudowana fabuła, masa nowych systemów, a przede wszystkim płynne i wymagające doświadczenie z błyskawiczną responsywnością w cyberpunkowym, e, klimacie. No czego chcieć więcej? Absolutnie sprawdźcie, jeżeli to jest wasz typ gry. E, I trzydziestego pierwszego października Headbangers Rhythm, e, Royale, e, od Glitchies i Team siedemnaście. Jest to rytmiczna gra imprezowa, pełna minigierek muzycznych z gołębiami w roli głównej. Trochę przypomina jakby zrobić króliki od Ubisoftu, tylko że właśnie z gołębiami. Zabawna oprawa, różnorodność rozgrywki ma ponoć gwarantować hit. Jak wyjdzie, zobaczymy, ale może być, e, przynajmniej fajna gra imprezowa. Cóż, to wszystko, e, co według mnie jest warte zagrania w tym, e, miesiącu. Jeżeli nie wymieniłem tutaj premiery, na którą czekacie, dajcie znać w komentarzach. E, pozostaje mi więc, e, pożegnać Was, życzyć Wam na pewno dużo czasu, e, i samych pozytywnych doświadczeń popkulturowych i spojrzenia na gry okiemdeva.